Witajcie moje drogie matsmerficzki. Temat sumy algebraiczne, czyli dalej siedzimy w wyrażeniach algebraicznych, dalej mamy tutaj siódmą klasę. Męczymy te sumy algebraiczne, męczymy te wyrażenia algebraiczne, bo temat jakże istotny, ponieważ w oparciu o ten temat naprawdę po prostu nie da się funkcjonować w matematyce. Po prostu, ogólnie rzecz biorąc, no w momencie, kiedy w matmie pojawiają się cyfer, literki, przepraszam, cyferki to już chyba od dawna były, ale literki to zaczyna być ciekawie, no i tutaj właśnie chodzi o wyrażenia algebraiczne. No a dzisiaj powiemy sobie o tym, jak należy liczyć sumy algebraiczne, czyli po prostu jak dodajemy, odejmujemy, chyba iloczyny, chyba nie, iloczyny to chyba będą w kolejnym filmiku, e, więc tu skupimy się na dodawaniu i odejmowaniu jabłuszek. Pamiętajcie, w tym momencie, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, ustawcie subika na kanale i oczywiście dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego fajnego, ciekawego filmiku. Zróbmy tak, równa się, piszmy cienkim. I o, jabłuszko i siedem jabłuszek to osiem. Nie, no tak nie może być, to za cienkie to jest. To osiem jabłuszek. sześć B i cztery B, czyli sześć jabłuszek i cztery jabłuszka to dziesięć jabłuszek. czternaście i siedemnaście to będzie trzydzieści jeden C. pięć D minus D to będzie cztery D. osiem E minus pięć E to będzie trzy E. dwa F minus sześć F to będzie minus cztery F. G minus dziewięć G to będzie minus osiem G. Minus siedem H plus dziewięć H to będzie dwa H. Minus dziewięć i plus trzy i to będzie minus sześć i. Minus cztery J minus J to będzie minus pięć J. Minus trzy K minus osiem K to będzie minus jedenaście K. I minus L minus dziesięć L to będzie minus jedenaście L. Na jednym oddechu chyba poszło. Dobra, no to teraz idziemy w ułamki. Oj, to może być troszkę trudniej, może będę pisał pod spodem. dwie siódme A plus dwa A to będzie dwa i dwie siódme A. Następnie mam trzy B i jeden i trzy, jeden, jeden i trzy piąte B to będą cztery całe i trzy piąte B. jedna siódma i pięć siódmych to sześć siódmych C. Następnie trzy ósme i siedem ósmych to dziesięć ósmych D, czyli to jest jedna cała i dwie ósme D, czyli jedna cała i jedna czwarta D. dwa i trzy piąte plus jeden i cztery piąte to są trzy całe, trzy i cztery to siedem piątych E. Tutaj możemy jeszcze zabrać sobie całość, czyli to będą cztery całe i dwie piąte E. F minus trzy czwarte F to będzie jedna czwarta F. dwa G minus jedna szósta G to będzie jeden i pięć szóstych G.
cztery h minus dwa i dwie trzecie h. Od czwóreczki jak odejmę dwa, to mam dwa i jeszcze odejmę dwie trzecie, to będę miał jeden i jedną trzecią h. Jak od trzy i cztery siódme odejmiemy całe dwie, to będzie jeden i cztery siódme i. Jak od cztery i pięć ósmych odejmiemy dwa i trzy ósme, cztery minus dwa to jest dwa i od pięciu ósmych odejmę trzy ósme, to zostaną mi dwie ósme j, czyli to jest tak naprawdę dwa i jedna czwarta j. Jak od dwie trzecie odejmiemy jedną całą, to będziemy mieli minus jedną trzecią k. Jak od dwa i jedna trzecia odejmiemy dwa i dwie trzecie, to będziemy mieli minus jedną trzecią l. Uff, poszło. cztery a plus jeden i sześć dziesiątych a to będzie pięć przecinek sześć a. B plus zero przecinek dwadzieścia trzy b to będzie jeden przecinek dwadzieścia trzy b. jeden przecinek siedem plus dwa i pół, jeden i dwa to trzy, zero przecinek siedem i zero przecinek pięć to jeden przecinek dwa, czyli to będzie, no Boże, zgubiłem się, cztery przecinek dwa c. dwa i dziewięć minus jeden i dwa to będzie jeden przecinek siedem d. pięć i trzy minus zero i siedem to będzie cztery przecinek sześć e. F minus zero przecinek osiem f to będzie zero przecinek dwa f. osiem i jeden minus sześć i cztery, czyli od ośmiu, no dobra, odejmijmy sobie coś pod kreseczką, żeby sobie przypomnieć przy okazji. osiem i jeden minus sześć i cztery, z tego jedynki robię jedenaście, a z ósemki zrobię siódemkę. jedenaście minus cztery to siedem, siedem minus sześć to jest jeden, to jest jeden przecinek siedem g. I h minus trzy i dziewięć h to będzie minus dwa i dziewięć h. sześć minus siedem i dwa to minus jeden i dwa i. cztery i osiem minus pięć to minus zero przecinek dwa j, przepraszam, nie i. trzy i dwa minus pięć i siedem to minus dwa i pół k. I jeden i siedem minus trzy i pół to będzie pewnie minus jeden i osiem l. jeden osiem l. Znacie zespół jeden osiem L? Jak zapomnieć? pięć x plus siedem x minus trzy x, czyli pięć jabłuszek i siedem jabłuszek to dwanaście jabłuszek. Minus trzy jabłuszka to będzie dziewięć jabłuszek, czyli to jest dziewięć x. dziewięć m minus trzy m to jest sześć m, minus cztery m to będzie dwa m. pięć p minus dziewięć p to minus cztery p plus jeden p to będzie minus trzy p. Minus trzy a plus sześć a to będzie trzy a, minus osiem a to będzie minus pięć a. No i powiedziałbym najchętniej. I drogie moje dzieciaczki, resztę podpunktów zrobicie same w domku. No ale nie zrobię wam tego. siedem n Plus pięć dziewiątych to będzie siedem i pięć dziewiątych n minus dwie dziewiąte n to będzie siedem i trzy dziewiąte n, czyli siedem i jedna trzecia n. cztery i trzy piąte minus jeden to będzie trzy i trzy piąte t minus jeszcze dwa i cztery piąte t. Jak od trójeczki odejmę dwa, to mam jeden, yy, czyli mam jeden i trzy piąte minus cztery piąte, czyli yy, odejmę całe trzy piąte i mam jeden i muszę jeszcze odjąć jedną piątą, czyli zostanie mi cztery piąte t. Minus trzy minus jeden to będzie minus cztery i dwie trzecie b i do tego dodaję dwa i jedną trzecią b. Od minus cztery dodam dwa, to będę miał minus dwa i dwie trzecie i plus jedna trzecia to będzie minus dwa i jedna trzecia b. No i dwa i trzy siódme c plus jeden i pięć siódmych to jest trzy i osiem siódmych c minus pięć c, czyli zobaczcie, właściwie trzy i osiem siódmych to jest cztery całe i jedna siódma c i od tego odejmę pięć c, to będę miał minus sześć siódmych c. Dobrze, dwa y minus pięć i dwa y to jest minus trzy i dwa y minus zero przecinek dziewięć y to będzie minus cztery przecinek jeden y. trzy i osiem plus zero przecinek siedem to będzie cztery i pół u minus zero przecinek sześć u to będzie trzy przecinek dziewięć u minus zero przecinek cztery i minus dwa i osiem to będzie minus trzy i dwa w plus jeden na jeden przecinek trzy minus trzy przecinek dwa w plus jeden przecinek trzy w, czyli to będzie minus dwa minus jeden i dziewięć w. Mm, dobra, i zostało nam ostatnie jeden i dwa k minus trzy i pół k to jest minus dwa i trzy k minus zero przecinek siedem k to będzie chyba minus trzy k. Zredukuj wyrazy podobne. Zobaczcie, k i k to będą dwa k. Yy, teraz a i a to będzie dwa a. No i na koniec zostaje mi o. Teraz kolejne. K minus k, zobaczcie, to k nam się zredukuje. Yy, minus a plus a nam się zredukuje i zostanie mi minus o. Mam nadzieję, że to dostrzegacie. Teraz mam k i k i k, czyli to będą trzy k. Następnie mam u plus u to jest dwa u.
I mam jeszcze E plus E i jeszcze plus A. A tutaj zobaczcie, mam tak, K minus K się redukuje, U minus U się redukuje i właściwie zostaje mi E minus K plus A. Dobra, tu mamy rabarbar, jeden R, drugie R i trzecie R, co daje mi trzy R. Później mamy A, raz, dwa, trzy, czyli będzie plus trzy A i jeszcze mamy dwa B, czyli plus dwa B. Tutaj mamy, o, jakieś odejmowanie mamy, zobaczcie, tu mam R na plusie, tu mamy na minusie, więc się cyknie i zostanie mi tylko jeden R. Później mam minus A plus A, więc nam się cyknie i zostanie mi minus A. I co jeszcze? I mam minus B plus B, czyli to się nam cyknie. Czyli zostaje mi R minus A. A ostatnim mam, przedostatnim mam barba papa. O, nie wiem co to jest. Barba, barba papa. No dobra. B raz, dwa, czyli dwa B. Później A raz, dwa, trzy, cztery A. cztery A. I R raz, R raz, raz R. Ok, niech będzie. I mam jeszcze raz i dwa P, zobaczcie, czyli plus dwa P. A w ostatnim mam jakieś plusy i minusy na zmianę, więc tak, tu mam B, tu mam B i tu mam tyle. To jest B na plusie, tu jest B na minusie, więc się zredukuje. Później mam minus A i minus A i minus A i minus A. Czyli zobaczcie, będę miał minus cztery A, e, minus R, y, więc minus R. I na koniec mam minus P minus P, czyli minus dwa P. No i dalej. Zredukuj wyrazy podobne. dwanaście a x minus x plus a i minus dziesięć x a. Zobaczcie, może będę podkreślał te wyrazy podobne, bo one są te podobne, bo mają te same literki w tych samych potęgach, nie muszą być w tej samej kolejności, bo mnożenie jest przemienne. Więc dwanaście minus dziesięć to jest dwa x a, czyli a x. Właściwie to będzie ładniej a x napisać, prawda? I resztę przepisuję, czyli minus x plus a. Kolejne, co tutaj mamy takie samo? Zobaczcie, mamy sześć u plus dwa u, czyli to będzie osiem u, minus dwa u w plus trzy u w, czyli to będzie plus u w, no i minus cztery w zostaje bez redukcji. Następne to jest minus trzy x y i minus pięć x y, czyli minus osiem x y. No i chyba tutaj mamy, zobaczcie, plus sześć x i minus sześć x nam się redukuje i zostaje do tego plus dwa y.
Kolejne są troszeczkę dłuższe, czyli mamy tak, dziesięć a b i plus pięć a b, czyli to będzie piętnaście a b i trzy a b kwadrat minus trzy a b kwadrat. Zobaczcie, to się po prostu nam skraca, czyli zostaje piętnaście a b. Podpunkcik E, pięć a b i A B, czy B A nie ma znaczenia, w każdym razie da nam to sześć a b, dwa a przepis cztery a b kwadrat, o to będzie miało, zobaczcie, cztery a b kwadrat i to jest minus a b kwadrat, czyli będzie trzy a b kwadrat, bo co prawda w innej kolejności, nie, w tej samej kolejności. Um, Tu później mamy, później, później resztę przepisujemy, zobaczcie, czyli dwa a minus dwa a kwadrat b, bo mamy zupełnie inne potęgi, bo tam potęga była przy b druga, a tu jest potęga przy a. Mamy tak, minus trzy x kwadrat y plus x kwadrat y, to będzie minus dwa x kwadrat y plus pięć x y i plus dwa y x to będzie plus siedem y x albo x y. No i jeszcze mamy minus pięć x plus trzy x, czyli minus dwa x. I to są zredukowane wyrazy podobne w poszczególnych podpunktach. Mam nadzieję, że to przejrzyście zaczyna wyglądać, zaczynacie to lepiej rozumieć. Zapisz w postaci wyrażeń algebraicznych wzory na pola narysowanych figur. No więc, które z wyrażeń są jednomianami podobnymi? No i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o pole, w przypadku prostokąta, no to liczymy bok razy bok, czyli to będzie trzy a b, tak? No bo a razy trzy b, czyli trzy a b. Pole w przypadku kwadratu to jest a razy a, czyli a do potęgi drugiej. W przypadku trójkąta to jest podstawa razy wysokość przez dwa, czyli mogę napisać, że to jest jedna druga A C. W przypadku rombu pole to jest przekątna razy przekątna na dwa. Zobaczcie, jedna przekątna to jest dwa x, druga przekątna to jest dwa y, dzielę to przez dwa i jedną dwójeczkę mogę sobie cyknąć i będę miał po prostu dwa x y. No i tutaj mamy pole e, równoległoboku. Zobaczcie, to jest podstawa razy wysokość, czyli po prostu A razy B. No i na koniec pole trapezu. Pole trapezu, czyli podstawa plus podstawa razy wysokość, czyli razy A i to wszystko podzielić przez dwa. Jeżeli miałbym znaleźć jednomiany podobne, no to tutaj mamy trzy A B, tak? A tutaj mam po prostu A B i to przede wszystkim są jednomiany podobne. Zredukuj wyrazy podobne. trzynaście x minus dziesięć x to jest trzy x.
Dalej mamy siedem y minus cztery y to trzy y plus pięć y to osiem y. Kolejny punkcik. Może będę specjalnie troszkę kolorkami manewrował. A do trzeciej minus dziesięć a do trzeciej to będzie minus dziewięć a do potęgi trzeciej. Teraz kwadraty, żeby było ładnie po kolei. Minus a kwadrat plus trzy a kwadrat to będzie plus dwa a do potęgi drugiej. No i zostaje mi dwa a i plus pięć w sumie, czyli plus dwa a i plus pięć. Teraz mamy a kwadrat. Zobaczcie, minus a kwadrat i plus a kwadrat nam się redukuje. Z elementami z a to jest dziewięćdziesiąt a minus osiemdziesiąt jeden a, czyli będziemy mieli dziewięć a. No i zostaje nam tutaj, zobaczcie, trzy b minus dwa b, czyli po prostu plus b. Przykładzik D. Lecimy od początku, od najwyższej potęgi, słuchajcie, żeby było ładnie, czyli minus x do trzeciej, minus trzy x do trzeciej to będzie minus cztery x do trzeciej i plus dwa x do trzeciej to będzie minus dwa x do potęgi trzeciej. Teraz kwadraty cztery x kwadrat i właściwie to tyle. Tyle w temacie. Teraz x minus x plus pięć x to będą cztery x i minus cztery x to właściwie nam się, zobaczcie, pięknie zredukowało. Teraz co tutaj mamy? Aha, o x kwadrat i y kwadrat, czyli pięć x kwadrat minus x kwadrat to jest cztery x kwadrat plus y kwadrat minus dwa y kwadrat, czyli minus y kwadrat, plus y i minus y nam się cyka i zostaje mi, jak dobrze widzę, minus trzy plus pięć, czyli to będzie plus dwa. Ok, no i teraz zobaczmy, tutaj mamy u i w, może zacznijmy od u kwadrat. dwa u kwadrat minus dziewięć u kwadrat to jest minus siedem u do kwadratu. Później mam cztery u i minus trzy u. Widzę, że coś zgubiłem, zobaczcie. cztery u minus trzy u to będzie plus u. Ale wracając do naszego u kwadrat, dwa u kwadrat minus dziewięć u kwadrat to jest minus siedem u kwadrat, jak najbardziej. Ale tu jest jeszcze minus u kwadrat, czyli to będzie minus osiem u kwadrat. Pomarańczowe mamy załatwione, co to jeszcze było? E, I zostało nam w, minus dwa w i plus w, czyli to będzie minus w. No i mamy zredukowane wyrazy podobne. Tu również mamy przeprowadzić redukcję wyrazów podobnych. Pamiętajcie tylko, że muszą być potęgi takie same. Czyli, słuchajcie, mamy tak. siedem a kwadrat b siedemnaście, Boże, ja już nie widzę na oczy, siedemnaście a kwadrat b i plus trzynaście a kwadrat b to będzie trzydzieści a kwadrat b, piętnaście a b kwadrat minus jedenaście a b kwadrat to jest cztery a b kwadrat i minus a b kwadrat to jest trzy a b kwadrat. Kolejne to jest pięć u kwadrat v, no i to tyle, minus u kwadrat v kwadrat plus dwa u kwadrat v kwadrat, czyli zostanie nam po prostu plus u kwadrat v kwadrat minus siedem u v plus dwa u v, czyli to będzie minus pięć u v i plus pięć u v, czyli nam się to pięknie pyk, pyk i pyknie. Dobra. Teraz mamy tak, piętnaście x kwadrat y kwadrat, piętnaście x kwadrat y kwadrat, później mam minus dziesięć x y kwadrat, minus dziesięć x y kwadrat, minus dwadzieścia x y, minus dwadzieścia x y. Teraz lecimy x-ami. siedemnaście xów plus trzy x to dwadzieścia xów i plus x to będzie dwadzieścia jeden xów. No i na koniec mamy osiem y minus dwa y, czyli po prostu plus sześć y. No tu specjalnie nie dało się za bardzo tego poupraszczać. Teraz mamy, zobaczcie, trzy a kwadrat b kwadrat, trzy a kwadrat b kwadrat, później mam siedem a b kwadrat minus sześć a b kwadrat, czyli zostaje nam a b kwadrat, minus sześć b, minus cztery b to minus dziesięć b i minus dwa b to minus dwanaście b. I zostaje nam na koniec plus dwa a. Ha, słuchajcie, ja już mam powoli oczoplos dostaję, więc no dobra, jeszcze ten przykładzik Wam zrobię. Mm, ale się tu nie zmieszczę, no. No dobra, przepiszmy sobie ten przykładzik. To jest tak, trzy x do kwadratu plus dwa x do kwadratu y minus trzy x razy x, zobaczcie, to to jest po prostu x kwadrat, czyli trzy x kwadrat y dodać pięć x y razy y to jest y kwadrat, czyli pięć x y kwadrat minus x razy x to jest x kwadrat, dodać x kwadrat y minus dwa x razy x, czyli minus dwa x do kwadratu. Czyli zaczynamy od wyrazów podobnych. trzy x kwadrat Minus x kwadrat i minus dwa x kwadrat. Czyli to się pięknie nam redukuje. Dalej mamy dwa x kwadrat y minus trzy x kwadrat y, czyli to jest minus x kwadrat y i plus x kwadrat y, czyli to też nam się redukuje. I w sumie zostaje nam pięć x y do potęgi drugiej. A podpunkcik F jest dla Was do zrobienia samodzielnie. No i tutaj jeszcze słuchajcie, to jest również dla Was, abyście sobie przećwiczyli. Ja jestem zawsze, ja jestem mimo wszystko zwolennikiem troszeczkę pracy samodzielnej, bo uważam, że trening czyni mistrza. Ja Wam rozpisałem już tutaj wszystko, ile przykładów tylko się dało, tak przynajmniej mi się wydaje, że mam nadzieję, że już złapaliście, o co chodzi. Tak, że ten przykład, czyli to zadanko bez problemu powinniście rozwiązać samodzielnie. Jestem bardzo ciekawy, co Wam wyjdzie, więc chętnie to policzę i tak, jak już mi napiszecie, jakie są wyniki, sprawdzę Wam, czy to są poprawne wyniki. Także to tyle, jeżeli chodzi o sumy algebraiczne. Trzymajcie się i pa!